Cześć wszystkim, z tej strony Faustyna i witam Was w kolejnym unboxingu na tym kanale. Wybaczcie dość długą przerwę w filmikach, ale po prostu trochę tego się złożyło. W sensie egzaminy teraz za miesiąc będą, bo jestem w 8 klasie. Jeszcze tak straciłam motywację do nagrywania, działania na YouTubie. Chyba wiecie, o co chodzi, po prostu potrzebowałam zrobić sobie przerwę. Postaram się ten unboxing zmontować w miarę szybko, ale właśnie ten montaż to też jest jedna z tych części pracy nad filmem, których nie lubię. Ale zobaczę, jak to wyjdzie. I dzisiaj otwieram ogromną paczkę z brejerkiem. I co? Zabieramy się do otwierania. W ogóle pragnę zauważyć, że świetnie zapakowane, folią owinięte, żeby się nic nie zalało. I tu już widać, że pudełko tak, no, jest tu taka przerwa. I to jest chyba tył pudełka. Pewnie i tak nie słychać, co tu mówię. Agresywne otwieranie plastikowych koników. To do kosza. I kolejne pudło do otworzenia. Znaczy to jest pierwsze pudło, ale kolejna warstwa do zdjęcia. Więc tak, jak to coś działa? A stąd się ten wyrywa. Ej, zmienili chyba w Breyer.pl. Wcześniej czegoś takiego nie było. To tak się wtrącę. Po pierwsze świetnie zapakowane folia, żeby w razie w nic się nie stało. Dość szybko paczka przyszła. I widzę tu po raz pierwszy takie coś, że tu jest jakby taka klapa chyba do otworzenia. Czy to tak pójdzie? A może mi się wydaje? Na pewno nigdy wcześniej nie widziałam takiego w przypadku Breyera czy jakichkolwiek innych paczek. Więc jest to ciekawa opcja.
O! A tak to się otwiera. O, tu. Już chyba widzicie, co to za model, jak nie, no to zaraz pokażę. Chociaż pewnie i tak po tytule i miniaturce wiecie. Tu chowam ten. Adamek. Ale on faktycznie jest długi. Ogromny. Dobra. Zaraz do tego przyjdziemy. Tu dość standardowe, proste. A, tak to się ten. Była drobna przerwa. Już zaraz uwolnimy tego pana. Ale on jest długi. W sumie długo nie zamawiałam takiego Breyera, czy po prostu modelu ze sklepu. Prosto. Ostatni jaki otwieram, to źrebię Knabstrap, gdzieś tu może wstawię jej zdjęcie. Z OLX bodajże. Z drugiej ręki, dość mocno obszarowanej właśnie czeka w naprawie. Aż znajdę czas i będę miała ochotę. Tu odkryłam tę taśmę zabezpieczającą T, O, T, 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 T. Że mogę niektóre robić. O. W dotyku. Ale piękny. Wow. Taki ręko. Jakby było słychać jakieś dziwne szczekanie, to mój kot. Mój kot szczeka. Chociaż jak widziałam różne filmiki, to ogólnie koty szczekają. Więc no. O. I ręko. Tu mam to tło. Nic szczególnego. Zachwycam się, ale tak w myślach po cichu, bo zaraz przejdę do zachwycenia się tak na żywo. W sensie tak już oficjalnie. Ale on jest długi. Wow. Taki mam wrażenie, że inny. W porównaniu do chociażby Wings, na którą właśnie patrzę. Mam wrażenie, że inny w dotyku. Albo mi się wydaje, nie wiem. Bo tu są te kartony. Ten, w którym ten i ten, w którym był ten karton. To są folie i to tło. Iris, nie brój. Tu oczywiście z tyłu informacje o żywym koniu. Tu jest chyba zdjęcie Adamka.
No. To ogarnę tu trochę i do was wrócę. Jakby co, sorry za prześwietlony obraz, ale po prostu słońce świeci, jest jasno i tak dalej. No i tu mam Adamka. Od dawna chciałam go mieć, ale on mi się podoba. Jest maści gniadej, więc już od razu na plus, bo Breyer świetnie kasztanki i gniada się cieniuje. Trudne słowo. I właśnie to jest drugi mój trad dorosły w kolekcji, a tak ogólnie to trzeci. Breyer już piąty. I ma tak pięknie ogon rozwiany. Oczy ma pomalowane dość prosto. Czarne z białkami. Nie wiem, czy widać, czy nie. Fokus się chyba nie łapie. No, trudno. I zmiany ma typowo jak na brejerki wydrapane. Ale ten plastik. Co ty tu robisz? Uspokój się, zwierzątko. Tu masz... No. Ale plastik ten tutaj, mam wrażenie, że jest inny w dotyku, na przykład w porównaniu do brejerów, które zaraz pokażę, nie chce mi się jakby nie iść. I on jest... ma tyle detali. Jakby co, wzięłam go trochę też dlatego, że widziałam filmik u Uli z kanału Koniki Ursza, gdzieś tu będzie, gdzie właśnie go otwierała. I właśnie spodobał mi się, jak o nim mówiła. Tu ma piękną odmianę, różowe chrapki, więc już jestem kupiona. Uwielbiam różowe chrapki. I on jest dość dynamiczny, w galopie uchwycony, ale i jest w ogóle długi. I właśnie widać to, o czym mówiła Ula, że tu tak szyję, głowę ma skręconą w tą stronę i tak już patrzy, gdzie chce pobiec. I ma tyle detali, tak detaliczny. Oczywiście przez to też ma sporo grud nadlewek. Chociażby tutaj na opórce, nie wiem czy widać, ale no miał takie dziwne, tu już chyba odpadło. Nie wiem. Kasztanki są pomalowane i wyrzeźbione.
I naprawdę mi się podoba. I tak patrzę i widzę, że ma taki jakby perłowy połysk, taki złoty. Tak jak patrzę, tu może nie widać w kamerze, ale no tutaj, szczególnie te jaśniejsze miejsca, jakby były dosłownie potraktowane złotem. Więc super wygląda. No nie ma nigdzie strzałek. Piękny jest. I cieszę się, że mam go w kolekcji. No takich rzeczy, no niektórych rzeczy tu nie powiem, bo po prostu powiedziała o nich Ula. I dam wam linka w opisie i tu też powinien być w karcie, czy tu, czy tu, nie wiem. No pokaż. Pokaż. Irenka. Pewnie kojarzycie ją chociażby z filmiku o malowaniu kostonu. Właśnie na jej portret. Dobra, wróciłam. Tu jest Wings. Mój pierwszy trat w kolekcji. Też jest portretem żywego konia. I oba są maści gniadej, ale Wings jest takim ciemnym gniadoszkiem. A Adamek jest właśnie taki typowy gniady. I... Ale ty zakurzona jesteś. Dobra. Jak tak porównuję, to zupełnie inny jakby poziom detalizmu. Tu się kolejny przywrócił. Zaraz przejdziemy. Wątpię, żeby to było widać, ale chociażby na porównaniu tych pysków, czy szyi, czy czegokolwiek, widzę różnicę. Postaram się wstawić tu gdzieś jakieś zdjęcia w miarę dobrej jakości, żeby pokazać tą różnicę w detalach. I będzie widać, ale no tylko tak mogę pokazać na razie. To jest dużo dłuższy Adamek. I Wings to tu już pusty. To wszystko w dzisiejszym odcinku. Pa!